Cześć, nazywam się Marcin Giba i jestem fotografem z ponad dwudziestoletnim stażem. Na co dzień wykonuję zlecenia z fotografii komercyjnej z prawie każdego gatunku fotografii. Po drodze skończyłem studia na Instytucie Twórczej Fotografii w Opawie i jestem dyrektorem artystycznym Rybnickiego Festiwalu Fotografii. Od dwa tysiące osiemnastego roku wykonuję zdjęcia za pomocą drona. Cykl ten nazwałem Podniebne obrazy. Na początku dron miał być tylko dodatkowym obiektywem wśród narzędzi, których używam w swojej pracy, ale szybko okazało się, że mogę powrócić do moich korzeni i zacząć wykorzystywać go w mojej pracy artystycznej. Ciężko mi wskazać jedno ujęcie spośród tysięcy zdjęć, które już chyba wykonałem od początku mojej przygody z fotografią dronową. W październiku zeszłego roku miałem swoją pierwszą indywidualną wystawę swoich podniebnych obrazów. No i, i wtedy już było nie lada wyzwaniem wybranie dwudziestu pięciu prac, które finalnie znalazły się, e, na wystawie. Ale jakbym miał wskazać jedną fotografię, szczególną dla mnie, no to myślę, że jest to zimowe ujęcie kąpieliska Ruda w Rybniku. Zdjęcie wykonałem na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku i od tego momentu zacząłem bardziej świadomie poszukiwać zaskakujących i niesamowitych form widzianych tylko z tej podniebnej perspektywy. No i mogę już chyba teraz śmiało stwierdzić, że jest to jedno z najbardziej nagradzanych moich zdjęć. Przede wszystkim bezpieczeństwo i przestrzeganie prawa lotniczego. Pamiętajmy, że jak już podniesiemy drona w górę, to staniemy się, stajemy się pełnoprawnymi uczestnikami przestrzeni powietrznej. Na pewno taka moja rada dla początkującego jest taka, żeby skorzystali z jakiegoś kursu, który nauczy ich, w jaki sposób obsługiwać drona oraz wprowadzi w arkana przepisów prawa lotniczego. Poza tym warto trenować swoje umiejętności na pustych i otwartych przestrzeniach, aby opanować urządzenie, żeby potem bez żadnego stresu i ryzyka skupić się tylko i wyłącznie na fotografii i filmowaniu. Mój przykład pokazuje, że nie trzeba daleko szukać, żeby zrobić ciekawe zdjęcie. Moim zdaniem to człowiek robi zdjęcie, a nie aparat. Moje zimowe zdjęcie kąpieliska Ruda w Rybniku, o którym już wcześniej wspominałem, zostało docenione praktycznie w każdym zakątku ziemi. Wróciłem w to miejsce również latem. Te wersje letnie też zdobyły kilka wyróżnień. Nie mówię tego po to, żeby się chwalić, ale tylko po to, żeby potwierdzić moją tezę, że spokojnie zdjęcie wykonane tutaj po sąsiedzku może konkurować ze zdjęciami wykonanymi w każdym zakątku świata.
Na szczęście wszystkie moje przygody dronowe skończyły się dobrze, to znaczy ile miałem startów, tyle lądowań i oczywiście z całym sprzętem. Ale oczywiście występują sytuacje stresujące, typu yy, wtedy, gdy na przykład atakuje cię mewa, <laughs> znaczy nie mnie, tylko drona atakuje mewa, albo na przykład gdy się rozłącza w pewnym momencie aparatura i włącza się system Return to Home. Na szczęście wszystkie te sytuacje skończyły się pozytywnie. Moją ulubioną porą roku jest zima, która jest najbardziej fotogeniczna, ale też najtrudniejsza jest. No i też zdarzyła mi się sytuacja, że w pewnym momencie, że tak powiem, dron wskazywał zerową moc baterii i zaczął nagle lądować. Udało się opanować sprzęt, wszystko się, że tak powiem, skończyło dobrze. Natomiast z mojej pracy zawodowej miałem okazję latać nad elektrowniami, nad lotniskami i innego tego typu obiektami. Zawsze oczywiście za zgodą i na zlecenie odpowiednich jednostek.